Siemano.
Yo.
Jedziemy robić misję D, jak dupa.
Albo nie, poczekaj, zostawię tę furę.
Zostawisz.
Niepotrzebne. Nie, bo przyda nam się do kolejnych misji UD.
Mhm.
Pamiętam, że tam będzie coś z policyjnym wozem.
No tak, to będzie już na gotowe.
Ale najpierw zdobądźmy samochód kartelu Kolumbijczyków, bo będzie nam potrzebny do misji.
No to załatw to na miejscu, bo jest niedaleko.
No, też tak myślę właśnie. Przy okazji. O!
No i szlaban ominąłeś, rumpo.
Przy okazji sobie HP odnowimy.
Jeszcze jakbyś kevlar znalazł.
Właśnie.
A nie ma kevlara u tego wojskowego?
Nie. Sprawdzałem.
Czyli najlepiej by było uderzyć jeszcze na komisariat po trasie.
Mhm. No jak tam się dostaniesz? No nic, nieważne. Może nam się uda bez tego kevlara.
Na pewno da się to zrobić bez kevlara.
To ja jadę po serce. Tutaj zaraz będzie serduszko.
To iść po serduszko. I mamy serduszko. By się jakiś hidden package przydał.
Ach. Może się znajdzie. A czekaj, to będzie jestem. Kolejna ukryta paczka.
Ukrytka paczka. <laughs> No tak. Masz fart.
Cholera. Możesz mi zadaleko.
<laughs> Tak, zwal wszystko na mnie.
A na kogo? Kolejna. No i jesteśmy.
Dobra. Wbijaj, wbijaj do D.
Do pana D.
A w Ammunition nie ma kevlara?
First of all, let me thank you for dealing with that personal matter.
A wiesz, gdzie ta ammunition jest?
People will read something into anything these days.
Nie.
No właśnie.
Experience tells me that a man like you can be very
Ojej.
A gdzieś niedaleko naszego domku.
loyal for the right price, but groups of men get
No.
Więc możemy zobaczyć teraz, tak na szybkości.
greedy. A valued resource, an old Oriental gentleman I know, has been kept hostage by some South Americans in Aspatria.
No i tak nie mamy limitu czasowego tutaj, więc...
They're trying to extort
Powinno przejść.
Dokładnie.
additional funds from me, but I don't believe in renegotiation. A deal is a deal, so they'll not see a penny from me.
Deal to deal.
Dokładnie.
Go and rescue my friend.
I na chuj drążyć temat.
Do whatever it takes.
No zbiera mi się, nie chce mi się iść po chusteczki.
Okej.
No, może gdzieś tutaj wejdzie.
Spoko, jak się znajdzie, to się znajdzie, jak nie, to nie.
No rzucę tą furę.
No. Nauczył się używać Q i E i teraz błyszczy. Dobra, odbijesz go.
Też tak myślę.
Co ty robisz?
Myślę, że coś tam jest. No.
Przejedź ich ładnie.
Nie udało się.
Dobra, uciekaj.
No. No. Cholera.
Klikaj.
A, to jest najgorsza część.
No i bazuką.
Mówisz?
No. Tym zawsze trafisz.
No to.
Nie, też z bazuki. Dobra, to nie. Pamiętaj, jest w tym garażu.
Wiem, wiem. Ale teraz mam więcej HP. O, no i ty, czym tak dziwnie celuje?
Z bazuki.
O, teraz nie chcę w ogóle strzelać. Dobra. Coś jest dziwne. Dobra, pierwszy. Dobra, jeszcze te dwa garaże. Gdzieś tutaj jest.
No to już było minęło. <laughs>
O, chyba zginął od tego wybuchu. O, nie, inny garaż.
Zamknięty.
Co będę tu? Jest parówka. Jest nasz ziomek. Dobra. Idziesz? No.
Bierz tego. O właśnie to. A, tamten D to Donald jest ty. Donald Love.
Być może.
I tak było napisane.
No to być może tak.
Że take go do Donald Love chata.
Take it, no.
Dobra.
Teraz już na luzie powinno być.
Będą nas nie gonią.
No kto ma nas gonić? Przestań wszystkich wryżnąć. Się przyjmujesz za bardzo. Ale zauważyłeś, że już w Vice City czy San Andreas nie ma tak, że jak pukniesz w samochód, to ci kasa wpada?
Jeszcze raz. Tak?
Tutaj masz tak, że jak pukniesz w samochód, to ci leci kasa.
Nie masz tak.
Jest tak.
Nie.
Jest.
No to byśmy byli milionerami albo i więcej.
Ale nie, jak w inną furę pukniemy, to leci kasa.
No tak. No.
No, o to mi chodzi. A w Vice...
Ale to pewnie mało.
No mało, ale w...
W Vice City to za zabicie osoby nie dostajesz kasy. Co? Biorę fajną furę, cheetah.
Czy taha? I ciśnij do save'a.
No, jadę się zameldować. No wytrzymajcie się.
Na razie.